Witam wszystkich. Mamy dzisiaj niedzielę. Godzina osiemnasta. Tniemy sobie kondię i już po połowie mogę powiedzieć, że sypie. Wygląda tak samo jak w tamtym roku, czyli bardzo ładnie. Grube, kłuska, wszystko grube, ale sypie. Na razie tak szacuję półtora do dwóch ton słabiej od Desamo. Desamo wyszło około osiem ton z hektara, a tutaj po połowie wychodzi sześć i pół może. Jak będzie siedem ton, to będzie bardzo dobrze z całego, więc yy, na pewno słabiej. Zostanie nam jeszcze Sailor do, do skoszenia dwa hektary i to będzie pszenicy wszystko. Zobaczymy, jak da Sailor. Sailor na pewno już odpada, bo w tamtym roku słabo. Niby ładnie wyglądała, ale żółta karłowatość go zeżarła. Wujek pojechał z przyczepką wykiprować, więc yy, zobaczymy. Tutaj yy, ogólnie dzisiaj yy, jest to wilgne. piętnaście i pół ma wilgotności, no ale tniemy, bo na cztery następne dni deszcze zapowiadają. No i trzeba się to pozbyć tego i, i tyle. Zobaczymy, ile nam się uda dzisiaj, to, to skosimy. No i co? Trzeba powoli y, jakieś uprawy zrobić. Może tata, jak nie będzie y, koszenia, to, to będzie to robił. Zobaczymy. Wczoraj pszenica miała dwanaście przecinek trzy rano, a potem dwanaście procent. No dzisiaj jak zaczęliśmy, to miała szesnaście, te samo. Teraz spadło do piętnastu, Hondia. Tutaj pewnie w tym poległym będzie, będzie więcej, no ale to trudno. Trzeba to, to ściąć i, i tyle. No to co, na razie będę kończył. Wrzucę. Oczywiście telefon mi nie chce się połączyć z dronem. Miałem coś nagrać. Oczywiście nie nagra się. Mam trochę z Desamo wstawek, więc nagram coś jeszcze kamerą z ręki i, i pozrzucam wszystko, więc do zobaczenia. Na razie, cześć.